Cześć! Jestem Wojtek. Witam Was wszystkich w moim nowym filmie. Na początek chcę podziękować za obejrzenie tego poprzedniego, bo to, co tam zrobiliście, naprawdę mnie urzekło i naprawdę jestem dumny z siebie, bo nie wiem, czemu tam ten filmik tak się wybił, no ale dziękuję Wam za to bardzo. A dzisiaj pokażę Wam moje karty z Kylianem, których jest dużo. Swoją drogą mam też taki album, on ma chyba z 70 stron. No i te karty zbieram oczywiście, ale no najbardziej mi zależy na kartach z Kylianem. No dobra, to co? Przechodzimy bez przedłużania. Pierwszą kartą jest, uwaga, karta z 2019 roku Kyliana z PSG. Druga karta to z Euro, z reprezentacji Francji. Trzecia karta to jakaś podróbka. Prawdopodobnie jest to z 2022, tak mi się wydaje. Czwarta karta to jest karta Top Master z Kataru 2022 z reprezentacji Francji. Tu jest zwyczajna karta z roku 2023 z PSG. Tutaj też jest karta, tylko tym razem Dominator z 2023 z PSG. Tutaj też jest moja karta z... Oczywiście, że moja. Z 2023 roku z PSG. Tutaj jest karta Limited Edition z 2023 roku z PSG. Tutaj Top Master z PSG, też z 2023. Tutaj już z 24 z PSG. Tutaj Momentum, czyli bardzo rzadka karta z PSG z 24 roku. Top Master, tylko że tym razem z 24. Kolejne Momentum, tak, mam dwa Momentum. Ci, którzy się bardziej znają na kartach, to lepiej wiedzą. Z 2025 tym razem, z Realu Madryt oczywiście.
Karta Invisiballer z 25. Karta Excellence z 25. Karta Dominator z 25 roku z Realu Madryt. Karta Limited Edition z 25 roku z Realu Madryt. Karta Hat-Trick Hero z 25 roku z Realu Madryt, ale tym razem, bo tamte dużo, większość była Panini, a ta jest Topps. Tutaj też jest Topps, tylko Crowd Connection z 25 roku. Tutaj też z 25 roku White Gold Limited Edition, tutaj Black Edge Edition z 25 roku. Tutaj Star Signing z 25 roku. Tutaj kolejne Limited Edition, tylko tym razem w innej pozie z 25 roku. Tutaj Fans Favorite z 25 roku. I teraz tak. Tutaj mamy dużą kartę Limited Edition z 25 roku. A tutaj mamy naklejkę Energy. No i to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli chcielibyście zobaczyć więcej filmików z kartami, to zostawcie pod tym filmem łapkę w górę. Dziękuję i do zobaczenia!